Szkoła magii księżniczki Amelii. W królestwie daleko stąd, w magicznej dolinie, mieszkała mała księżniczka Amelia. Amelia miała sześć lat i właśnie zaczynała swoją przygodę w szkole magii. Była to niezwykła szkoła, gdzie uczniowie uczyli się nie tylko zaklęć, ale także jak radzić sobie z emocjami i koncentracją. Pierwszego dnia szkoły Amelia była bardzo podekscytowana, ale też trochę przestraszona. Bała się, że nie będzie potrafiła poradzić sobie z nowymi wyzwaniami. Jej mama, królowa Eliza, uspokajała ją mówiąc: Pamiętaj, Amelio, każdy ma w sobie magię, która pomoże mu przezwyciężyć trudności. W pierwszym tygodniu szkoły Amelia miała nauczyć się zaklęcia nazywanego Zaklęcie Spokoju. Miało ono pomóc jej w radzeniu sobie z emocjami, zwłaszcza wtedy, gdy czuła się przestraszona lub zawstydzona. Amelia bardzo chciała opanować to zaklęcie, ale kiedy próbowała, nic się nie działo. Czuła się zawstydzona, że nie potrafiła tego zrobić, zwłaszcza że jej przyjaciele, książę Leon i księżniczka Zosia, już opanowali to zaklęcie. Nie martw się, Amelio, pocieszała ją Zosia. Każdy z nas ma swoje tempo. Spróbuj jeszcze raz. Amelia postanowiła spróbować ponownie. Tym razem skupiła się mocniej i powtarzała zaklęcie z całych sił. Ale znowu nic się nie stało. Amelia poczuła łzy w oczach. Dlaczego nie mogę tego zrobić? Zapytała sama siebie. Czuła, że zawiodła nie tylko siebie, ale także swoich przyjaciół. Leon, widząc jej smutek, powiedział: Amelio, czasem musimy spróbować inaczej. Może spróbujmy razem. Amelia zgodziła się spróbować jeszcze raz, tym razem z pomocą swoich przyjaciół. Leon i Zosia stanęli obok niej, trzymając się za ręce. Pamiętaj, Amelio, powiedział Leon. Magia działa najlepiej, gdy jesteśmy spokojni i pełni wiary w siebie. Amelia zamknęła oczy, wzięła głęboki oddech i poczuła ciepło przyjaźni swoich towarzyszy. Powtarzała zaklęcie, tym razem z wiarą, że może się udać. Nagle poczuła, jak jej serce napełnia się spokojem. Otworzyła oczy i zobaczyła, że wokół niej unosi się delikatne, złote światło. Udało się! Zaklęcie spokoju zadziałało. Od tego dnia Amelia wiedziała, że nie musi radzić sobie z trudnościami sama. Zrozumiała, że przyjaciele są po to, aby pomagać sobie nawzajem i że czasem rozwiązanie problemu może być inne, niż się spodziewamy. Ameliok, powiedziała Zosia, to, co dziś zrobiłaś, było niesamowite. Pamiętaj, że masz w sobie magię, która pomoże ci przezwyciężyć każdą trudność. Amelia uśmiechnęła się i poczuła, że jest gotowa na kolejne wyzwania. Wiedziała, że z pomocą przyjaciół i wiarą w siebie poradzi sobie ze wszystkim.
Historia księżniczki Amelii pokazuje, że każdy z nas czasem czuje się przestraszony lub zawstydzony, ale z pomocą przyjaciół i wiarą w siebie możemy przezwyciężyć każdą trudność. Pamiętaj, że nie jesteś sam i zawsze możesz liczyć na wsparcie bliskich osób.